Siemaneczko, jestem P P J M Games, witam w Car For Sale. Lecimy dalej, zarabiamy pieniążki. Jest dzionek, piątek już. Jedziemy sobie na sąsiedztwo, gdyż jest. Nie sąsiedztwo, tylko rynek samochodowy, gdyż jest otwarty. Wybieramy jakieś samochody, kupujemy, sprzedajemy oczywiście. Eee, są jakieś fajne, tutaj widzę. Ferrari. Mm, trzysta pięć tysięcy. Dobra, ja sobie ekspertyzę wezmę, bo chcę kupić Omi. Omi. Zobaczymy, czy będę stratny cztery, cztery, trzy dychy. Czy nie, dobra. Nie będę stratny, dobra. Mm, potarguj mi się, dwieście dwadzieścia tysięcy. dwieście dwadzieścia tysięcy. Jest samo, jest już kupiony. Możemy sobie go wziąć na warsztat oczywiście. I tu jest następne. Mhm, trzysta czterdzieści tam. Teraz tutaj ile to jest? M L O. A ja się na początku zachęcam do zostawienia łapeczki komentarza i życzymy oglądania w sumie, bo tego nie mówię. Dobra, ekspertyza jest wzorowa, jesteśmy tylko elegancko, dobra. Mamy dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Zobaczymy, czy za tyle pójdzie, czy nie pójdzie. Poszedł. Więc dobra. Yy, podnośnik. Mamy jeszcze jakieś tutaj samochody dobrej marki. Dobra, zobaczymy. Yy, na razie nie ma takich zbyt najlepszych samochodów. Bierzemy, idziemy naprawiać. Naprawimy. Yy, może podtuningujemy jakiś samochód i sobie go weźmiemy na wyścigi. Yy, zobaczymy. cztery tysiące dwieście za jednego. Za drugiego trzynaście tysięcy. trzynaście tysięcy za naprawę. No, powiem wam szczerze. Naprawiać w tym momencie to jest naprawdę kupa, kupa kasy. Bo po tym update'cie teraz najnowszym chyba tak te ceny mm, wzrosły. E, a tu nic. Poczekamy sobie. Wyjdziemy sobie na złom. O. Może coś na złomowisko będzie do sprzątnięcia. To sobie troszeczkę grosza odbieramy. Turbinka.
Mamy sześćdziesiąt dolarów, jakby nie patrzył. sześćdziesiąt dolarów, to na, na, na kartę piwa będzie. Yy, szybko naprawiam teraz. To ten starszy samochód, więc tylko sobie odmalujemy. Przemalujemy, sobie zrobimy taki zajebisty niebieski kolor. Fajnie wyglądałby niebieski u niego w tym samochodzie. Niebieski. Tylko teraz chcę teraz strzelić w niebieski. Mm, różowy nie. Czerwony nie. Fabryczny, obecny, a części same. siedem tysięcy, no powiem szczerze, ceny teraz są kosmiczne. dwadzieścia tysięcy za same przemalowanie. Eee, podtuningujemy, zobaczymy. Jest z tym? Jest. Eee, zestaw wyścigowy. Mm. Turbo nitro. Zawieszenie niskie. Nie może być tak, dobra, niskie jest. Dobra, może ciut podniesiemy na wyżej. Dobra, światła. To są wyłączone już. Jasno-czerwone. Aktualizuj. Tablica felgi. Feleczki. No i to już mi siedzi, dobra. Jedziemy sobie. Wystawimy tego grzmotka zaraz. Tam gdzie się przejedziemy, podtuningujemy. Przejedziemy się na wyścigi, zobaczymy jak tam on pójdzie wtedy. Dzisiaj będziecie mieli dwa odcinki ogólnie. Gdzie macie teraz Car for Sale'a. No i z nowej gry. Znaczy nowej. Odświeżonej pełnej wersji, czyli Farmers Life. Zobaczymy powrót Kazimierza na kanał. No, kurwa, coś mi się ścięło. Yy, Kazimierza na kanał. Więc ma części może tylko pomalujemy, bo kolor ogólnie ma fajny, felgi też ma fajne. Mm, czekajcie, co on ma? Wodny paliwo, no to wiadomo. Mm, wejdź do samochodu, Andrzej. Zobaczymy, co tu będzie można się podtuningować, ewentualnie jeśli podjechaliśmy. Zestaw driftowy, yy, znaczy wyścigowy. Zawieszenie ciut niższe. O. Trochę lepiej siedział. O, pięknie to wygląda.
Taki zielony by bardziej pasował, dobra. I feleczki, felki też są niby fajne, ale zobaczymy, co tu można bardziej było przykuć uwagę u która. Dobra, lecimy. No kasę mamy pełną, to możemy sobie pozwolić. Lećmy się na wyścigi, zobaczymy, czy nam się tu uda coś ogarnąć. Eee, ogólnie nie byłem dawno w kasynie. Eee, tam chciałbym się przyjechać, także trzeba nie pomyśleć. Dobra, uszkodziłem sobie samochód. To nic, to nic, proszę Państwa, ja sobie go zaraz naprawimy z powrotem. A to jest Mercedes. Zobaczymy, co z Mercedesem, czy Bentleyem bardziej chyba nawet. Ferrari. Dobra. Yy, że te zakłady nie są jakieś wybitne. Nie są bez jakich lotów. Jeśli można byłoby w końcu zrobić tak, że mm, wstawimy swoje samochody, które mamy przerobione, no to by byłoby luks. A tak?
Three, two, one.
trzy, dwa. A tutaj nie włączyłem, tamten już miałem to włączone. Dobra. Mam tego, ale jeszcze się wytepniemy, zobaczyć sobie V Maxa na pustynię, coś w tym stylu. Zobaczymy, ile będzie można ogólnie wziąć. Wycisnąć tego samochodu maksimum. Już mamy go uszkodzonego i tak będziemy się go naprawić. Eee, więc tutaj się nie przejmuję. Fajnie. Ładny samochód. Ładnie idzie. Bardzo ładnie. Eee, nie wiem, czy to nie będzie już praktycznie można powiedzieć nie ostatni. Ale już będzie trochę mniej tej greki, jeśli Farm, Farmers Life się przyjmie lepiej. Zresztą już ma typowo pełna wersja gry. Yy, mam nadzieję, że komputer też uciągnie to. Yy, yy, to będzie trochę lepiej. Yy. Na pustynię sobie weźmy. Yy, bo tam trochę będziemy mieli bardziej rozbudowany świat, wiadomo. Farmers Life'a. Yy. A tu już jednak już końcówka tej praktycznie serii jest. Więc trzeba trochę będzie Zobaczymy, siedem dwie dziesiąte do setki, do, do dwustu zobaczymy ile. Nawet nie było napisane. Ciśniemy, ciśniemy, chyba sześciobiegówka jest ogólnie. Nogi starczyło. trzysta na blacie ogólnie. Jeszcze biegówka, nie, pięciobiegówka. O. Je. No to dobra. trzysta czterdzieści na godzinę. No. Dużo to niedużo. To mi za takie pieniądze to powinien zapytać po czterysta z nitrem i z układem sportowym, zawieszeniem sportowym i tak dalej. No ale nie jest źle. Proszę Państwa. Trzeba się napić było. Dobra, wejdźmy do samochodu. Bo zróbmy tak. Na... Nie, chciałem wejść. Dźwięk się zbugował? Co jest? Audio. Coś się z audio stało. Dobra. Zapaliło się. Naprawimy, wystawimy, zobaczymy, co to będzie można dalej ogarniać. Po prostu za ile jeszcze te samochody pójdą. Wystarczy ciekaw. Naprawiam mieciu, naprawiaj. Yy, będziemy mieli okazję zobaczyć, jak te dwa samochody. Mnie zastanawiać, czy jest mod na wyłączenie chudów w tej grze. Było dużo lepiej do miniaturek, bo niestety ciężko jest te miniaturki nieraz robić. Ale, ale mówię, powiem szczerze, bardzo ładnie to wygląda. No takie dwa bestie. Bardzo piękne. Na Lamborghini, Ferrari. Piękna sprawa, myjemy. Już najwyższa półka, że tak powiedzmy. No jeden wiadomo, jeden nowszy, drugi starszy. Ale temu starszemu też nic, wiadomo, nie. Mm, jak to się mówi? Yy, nie zabiera roku. Dobra, teraz bym tak chciał. Yy, kurwa, tak się bawił. Bo nie chcę mi aby skoczyć. Dobra, tankowanie. Tankowanie i teraz mycie. Pyk, pyk, pyk.
Ogarnięte, ogarnięte. I to tak wystawiamy. Yy, Ferrari. Ferrari. Cena maksymalna jest za ile? pięćset. Tego wystawmy za sześćset. Myślę, że się nie jemne. Na ostatnim odcinku dam za jedną dziesiątą wartości samochodu. To jest maksymalna, no to też dajmy, nie wiem, sześćset sześćdziesiąt tysięcy powiedzmy. I zobaczymy, czy ktoś tu przyjdzie po te samochody. Mamy punkt umiejętności, proszę Państwa. I możemy tak. Ceny malowania. Pomaluj auto za niższą cenę. Bo tu mam najtańsze, ale modyfikacje. Możemy tak. Myjnia samochodowa pracowników. Pracownika. Pracownik zaczyna myć samochody, musi zaparkować samochód i wydostać się z samochodu. Aby odblokować umiejętność, musi zatrudnić pracownika. Yy, na razie bym tego nie chciał. Wolałbym właśnie te ceny malowań. Moje są naprawdę dość duże. No się, są dość duże. Tak, musimy iść sobie jeszcze otworzyć szyldzik. I teraz dopiero przyjdą klienci do nas. A powiedziałem przecież, że mam ogólnie szyld zamknięty. I to jest właśnie yy, powód, dlaczego nie przychodzą klienci, wiadomo. Yy, dobra, zobaczymy coś na sąsiedzie tak na szybko. Jakąś B M K sobie kupili, czy coś w tym stylu. Yy, Golfik, B M K, Golf piątka. Tutaj widzę, proszę pana, ile pan ma B M K? sześć, siedemnaście tysięcy. Za dziewięć tysięcy biorę i... U. Nie chcesz, to otrzymaj B M K. Nie, to nie, to jest uszkodzona, zbyt niski, cena sto dziewięćdziesiąt tysięcy, dobra, ekspertyzę sobie weźmiemy. Yy, C D siedem. Sprawdźmy. Dość duża. Jest dość droga ta furka, tu, bo jest uszkodzona, więc już trochę odchodzi. Yy, nie, nie chcę spojrzeć, tylko chcę kupić. No, sto osiemdziesiąt tysięcy. Dobra. Poszło, poszło. No pies. Yy, jebmy się w tym momencie. A to nic. Tak się odkujemy, dobra. Ogólnie patrząc, nie ma co wybrzydzać. Trzeba się brać yy, na wystawienie bezpośrednio, nie będziemy go tam picować, malować i tak dalej. No dużo włożę kasy, wystawię go za dwieście czterdzieści, zobaczymy do ilu. Za ile on pójdzie ogólnie hmm, ten samochód. No mamy tak, do Ferrari widzę, do Lambo nikogo. Za trzydzieści osiem, trzysta osiemdziesiąt osiem chyba, czy tam trzysta trzydzieści osiem, dobra. Yy, za dziewięćdziesiąt już troszeczkę lepiej. Bliźniaczki przyszły i się zbugowały.
czterysta trzydzieści. Czyli tak, patrząc yy, racjonalnie, wygrywa chyba ta pani, na pewno wygrywa ta pani, yy, z kwotą powiedzmy czterysta sześćdziesiąt. Niech pójdzie ta Lambo za czterysta sześćdziesiąt tysięcy i ja już jestem, nie bój się. Poszło. No tutaj mamy, proszę panią, yy, Lamborghini Salinę Karłka. Zobaczymy, za ile one będzie chciał. pięćset sześćdziesiąt tysięcy, dobra. Yy, a tutaj pani ile będzie chciała dawać? Dobrze, to sprzedajemy tej pani, tylko teraz kwestia, żeby za sześćset poszło. Bądź ewentualnie pięćset osiemdziesiąt. To już jest taka cena, to nie usatysfakcjonuje, tak? Yy, targuj się za yy, sześćset. Dobra. Odbiliśmy się od dna, można powiedzieć, w pewnym sensie. No tak, postawimy sobie meczkę, ogarniemy sobie w następnym dniu już <clears throat> B M K. My tutaj nie będę gdzie brał i jej tuningował, coś w tym stylu, bo to dla mnie nie jest aż taki już priorytet, żeby mocno zarabiać w tej grze. Yy, chodzi mi bardziej o to, żeby już, wiecie, mamy tutaj umiejętności, więc jeszcze, jeszcze mamy trzy, sześć punktów i tu mamy trzy, yy, to mamy już trzy, sześć, dwanaście punktów, przepraszam, już chyba zamuliłem się, zamuliłem się. dwanaście punktów, ogólnie mamy tak pięćdziesiąt, pięćdziesiąty ósmy dzień już jesteśmy. No i tak jesteśmy naprawdę zajebiście do przodu, bo odbiliśmy się z tego, mimo że za dziesięć procent sprzedałem ostatnio y, Audicę, to w tym momencie jest, jesteśmy tak do przodu, można powiedzieć, że chyba niecałą stówę jesteśmy tylko do tyłu. Ewentualnie, o, w ten sposób. B M K, jakaś fajna. A na razie tak, idziemy sobie do mm, biura. Będziemy musieli sobie oglądać ogólnie zaraz też licytację. Mm, zobaczymy. Chyba tak. Mm, bierzemy sobie zaraz mm, kaczerka. Pyk, pyk. Proszę mocno w te kaczery to wszystko. Kaczery to tak można powiedzieć. Dlatego to punktów takich mocno mm, nie mam. Yy, lepszego użytku, tak powiedzieć. Cyk. Dobra, i paliwo mu zatankujmy. I zaraz wystawmy sobie tą B M-eczkę. O dwunastej jest aukcja, więc jeszcze mam cztery godziny. Yy, to Fiat, kurwa, czemu mam B M K, to jest Fiat? Fiat.
Cena maksymalnie tego pojazdu jest trzysta. My go wystawimy za trzysta trzydzieści. Mimo że wiem, że tak tutaj nie pójdzie, bo on jest uszkodzony, niepomalowany. Ale nie będzie ciut więcej wystawiony niż ma być za mało, z tego względu, że lepiej jest opuścić, niż mam dokładać w poprzednim odcinku. Mogę sobie tego wybaczyć. No ale trudno. Mm, jak zrobiłem, jak zrobiłem. Ogólnie na sąsiedztwie tak zbytnio nie chcę chodzić, mimo że wiem, że tam są dobre samochody, tak na sąsiedztwie. Yy, to patrzę bardziej na aukcję i rynek samochodowy. To jest taka podstawa u mnie, yy, żeby yy, to było. Bo to jest praktycznie może w najlepszej formie samochody, ale najbardziej yy, dochodowe w pewnym sensie tego słowa znaczeniu. Myślę, myślę, myślę. dwieście czterdzieści dziewięć tysięcy. Nieźle. Nie mówię, że nie, proszę pana, ale zobaczymy, co to pani, pani powie. Niech się tutaj pani odwołuje. Mm. dwieście dziewięć. Tu już pan będzie wygrywał, bo więcej na razie widzę, że nie będzie przychodziło. dwieście czterdzieści dziewięć. Tak jesteśmy tu. No tutaj dwieście sześćdziesiąt. Będzie się osiemdziesiąt tysięcy, będę do przodu i tak. Dobra. Jesteśmy do przodu mm, dość mocno i tak już. Więc ja się cieszę z tego powodu. Eee, jeszcze byśmy mogli ewentualnie na to sąsiedztwo się skipnąć mm, i zobaczyć, co tam być może będzie ewentualnie do kupna jakiegoś fajny samochód. Ale wątpię, żeby coś ciekawego było. Jakieś widział jakieś pustostany, jakieś wolne, tutaj nie ma samochodów, ramy jakieś jest Dodge. Chyba. Nie, to nie Dodge, nie wiem co to jest. Yy... Dobra. Kia, ten dostawczak. Hyundai, dobra. Hyundai. Za mocno, za dużo roboty, za mało zarobku. Gdzie? Już to mi nie pasuje. Macie jakieś klasyki, żeby to były, to by pasowało mi rzecz jasna bardziej. Tutaj raczej klasyczek nie jest, ale tutaj widać, że trochę będzie chyba uszkodzony. Uuu, to bardzo będzie uszkodzony. dziewiętnaście. Um, no nie ma, powiem szczerze, nie ma, nie ma samochodów. Na sąsiedztwie Citroen jakiś tylko i wyłącznie. Ewentualnie z braku laku weźmiemy sobie Citroena, jeśli będzie w miarę dobrym stanie. Yy, jedenaście.
No idziemy jeszcze na aukcję. Naszym pięknym Citroenem. Dobra, mm, stój. Dobra. Mhm. Kupujemy. Kupujemy, kupujemy. Nie wiem, za ile być może pójdzie, ale kupujemy. No jest nasz. To jest B M K. Trójka. Aha, wyszła w dół, poszli. Jedziemy, dycha jest podbite. I dycha jest tylko więcej, dobra. Tu jest jakiś Dodge. Automat. Dużo kasy z tego nie będzie, ale to jest dobrze do, do ręki później już musi podnosić. <clears throat> Dobra, następny. No i tutaj Hyundai. Hyundai, proszę państwa. Dzisiaj takie, taka dość stanie klasyki, można powiedzieć. Yy, znaczy klasyki, no tanie samochody. Nie, nie ma jakichś tam nowszych, lepszych samochodów. Yy, ale nowszych, droższych samochodów. Więc o, tak chyba. Dobra, mamy wykupione wszystkie. Wszystkie samochody. No i takim akcentem dzisiaj kończymy odcinek. Więc jeśli taki odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie. Cześć.